Hej wszystkim, tu Juszes i Panda. Jak zapewne widzieliście już po tytule i po wstępie filmiku, dzisiaj kręcę foodbook. Właśnie wróciłyśmy z porannego spaceru, jest około godziny dziewiątej, więc najwyższy czas, aby zjeść śniadanie. A śniadanie dzisiaj będzie bardzo klasyczne, ponieważ będę robić owsiankę. Płatki owsiane zalewam wodą. Dodaję pokrojone suszone daktyle, cynamon i karob. Następnie wszystko mieszam i gotuję na wolnym ogniu. Dodaję pokrojony banan i jabłko oraz nasiona chia. Znów wszystko mieszam i gotuję, aż odrobinę zgęstnieje. Owsiankę dekoruję jagodami goi, nerkowcami oraz syropem klonowym. Witam się z Wami już w mojej bardziej ogarniętej makijażowej formie. I jest jakoś po dwunastej, więc pora zjeść jakiś lunch i dzisiaj na lunch mam bardzo łatwo, ponieważ mam już ugotowaną wcześniej zupę. Chyba jak każdy, kiedy gotuje zupę, to nie gotuję jej na jeden dzień, więc dzisiaj wystarczy, że sobie trochę odgrzeję i będę miała gotowy posiłek. Zupa, którą przygotowałam, to wegański rosół, który jeść będę z ryżem. Dodaję też mielone siemię lniane i natkę pietruszki. Na deser przygotowałam dyniowy pudding chia z masłem orzechowym i kremem z nerkowców. Jeśli ten deser Was zainteresował, to bądźcie czujni, bo niedługo na kanale pojawi się oddzielny filmik z pełnym przepisem. Właśnie wróciłam z poczty, bo miałam do odebrania paczkę i ta paczka, to widzę tutaj jest podpisana, jest to Healthbox. Więc pomyślałam, że dobrym urozmaiceniem tego vloga będzie Open Box Healthboxa. Subskrypcja Healthboxa działa w taki sam sposób jak subskrypcja wszystkich pozostałych pudełek, które pewnie dobrze znacie, pewnie najbardziej e, dzięki tym wszystkim kosmetycznym pudeł... Pudełkom! Ojej! Chociaż powiem Wam szczerze, że ja kiedyś też subskrybowałam te pudełka kosmetyczne, ale, ale z tego zrezygnowałam, bo stwierdziłam, że bardzo dużo produktów po prostu się w moim przypadku marnuje, bo często dostawałam jakieś kosmetyki, które albo były w kompletnie niedobranym dla mnie kolorze, albo coś mi w nich nie pasowało. Bo jednak wydaje mi się, że w takim przypadku, kiedy dostajemy pudełko i nie mamy pojęcia, co będzie w środku, to jednak w kwestii jedzenia łatwiej jest trafić niż w kwestii kosmetyku.
Tym bardziej, kiedy już na dzień dobry mamy pewność, że to będzie jedzenie, które jest w stu procentach zdrowe. Ja na przykład kiedyś byłam strasznym niejadkiem, ale to wynikało z tego, że nie lubiłam bardzo dużo rzeczy mięsnych albo bardzo dużo rzeczy mlecznych, a obecnie mam takie podejście, że jeżeli tylko coś jest wegańskie, to z całą pewnością to zjem. E, więc myślę, że cokolwiek by się w tym pudełku nie znalazło, to na pewno się nie, nie zmarnuje. Okej, dokopałam się do tak wyglądającego pudełeczka. Na, na dzień dobry jest oczywiście e, ulotka. Witamy, stałeś się właśnie posiadaczem Healthboxa. Dziękujemy Ci za zaufanie i mam nadzieję, że zawartość pudełka przypadnie Ci do gustu. Jeśli nasz Healthbox bardzo Ci się spodobał, zrób z nim zdjęcie, wstaw na swój profil na Facebooku lub Instagramie do dwudziestego drugiego dnia każdego miesiąca i otaguj polecam Healthbox. Co miesiąc wybieramy najbardziej kreatywne zdjęcia i do ich autorów wysyłamy dodatkowo Healthboxa zupełnie za darmo. Jeśli chcieli zamówić e, dla siebie Healthboxa, to ja dostając od Healthbox swoje pudełko, dostałam także kod rabatowy dla widzów. Wszystkie informacje zostawię Wam w opisie pod filmikiem. A my zobaczmy może w końcu, jaka jest zawartość tego pudełka. Ekologiczny makaron quinoa na wodzie źródlanej. Mam nadzieję, że to dobrze wymawiam. Skład to sto procent mąki quinoa, produkt polski i produkt ekologiczny. Aronia suszona polska bio, produkt ekologiczny. Dobra, zobaczmy, jak smakuje. Tak sama nie, nie smakuje jakoś zachwycająco, ale ja ogólnie nie jestem jakąś wielką fanką suszonych owoców, ale jako dodatek do, do owsianki jakiejś właśnie albo do jakiegoś deseru myślę, będzie spoko. Tutaj mamy jakieś tajemnicze opakowanie, więc to pewnie coś w szklanej butelce, a jakże. Sok wiśniowy sto procent. Mmm, ale pyszności. I tutaj widzę jest y, kolejny produkt tej samej firmy, czyli Cherry Tree. Jest to konfitura wiśniowa bez dodatku cukru. Ja jestem ogromną fanką konfitur, uwielbiam wszystkie konfitury, marmolady, dżemy, więc y, to z pewnością też zostanie spałaszowane. I są tutaj jeszcze dwa ostatnie produkty. Po pierwsze jest to y, ryż jaśminowy biały, bio, produkt ekologiczny, pięćset gram. I w pudełku całe szczęście znalazł się też jakiś słodycz dla mnie, jako dla łasucha. Jest to baton warszawski. Jeśli chodzi o skład, to tutaj mamy biowiórki kokosowe, biomąka jaglana, daktyle, biosłonecznik, bioolej kokosowy, ksylitol, biosiemię lniane, suszona porzeczka, woda źródlana, sól himalajska. Tak właśnie prezentowała się zawartość listopadowego Healthboxa.
Ja jestem zadowolona, przede wszystkim dlatego, że z większością z tych produktów zetknęłam się po raz pierwszy, a wydaje mi się, że o to właśnie przede wszystkim chodzi w tych wszystkich subskrypcyjnych pudełkach, aby właśnie poznawać nowe produkty, w tym przypadku nowe smaki. Przypominam Wam jeszcze, że jeżeli sami chcielibyście zasubskrybować Healthboxa, to wszystkie informacje razem z kodem rabatowym będą w opisie pod filmikiem, a ja tymczasem będę powoli brać się za robienie obiadu. Na patelni podsmażam cebulkę. Kiedy się zeszkli, dorzucam na patelnię jeszcze pokrojone pieczarki i wszystko razem moment podsmażam. W dużym garnku na odrobinie oleju duszę pokrojone marchewki i dynie. Doprawiam kurkumą, pieprzem, curry, solą himalajską, słodką papryką oraz garam masala. Dorzucam wcześniej podsmażoną cebulkę i pieczarki, ugotowaną soczewicę, pokrojonego ananasa oraz puszkę przecieru pomidorowego. Wszystko mieszam i gotuję na wolnym ogniu, aż wszystkie warzywa będą miękkie. Gotowe curry podaję z ryżem.
To już wszystko, co miałam Wam do pokazania. Nic więcej już dzisiaj raczej jeść nie będę. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że dał Wam jakieś kulinarne inspiracje. Jak zawsze chciałabym Was jeszcze zaprosić na mojego Instagrama i Snapchata. Jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to byłoby mi bardzo miło, gdybyście to zrobili. I z mojej strony to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!